Witamy wszystkich uczestników.
Witamy serdecznie.
Jesteśmy tu na zaproszenie Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Szczecinie i chcemy Wam zaprezentować, jaka joga jest genialna i fantastyczna.
Tak, Rafał Lichtarowicz, Ewa Lichtarowicz ze Szkoły Jogi Klasycznej w Szczecinie.
Szkoły jogi klasycznej w Szczecinie.
Będzie nam bardzo miło podzielić się z Wami em, kilkoma właśnie takimi ćwiczeniami, które, które bezpośrednio pomogą odkręcać nawyki, które ciało nabywa e, w czasie pracy z urządzeniami.
Chcemy Wam pokazać, jak reaguje ciało na pewne postawy i co się z nim dzieje. Na przykład, kiedy bierzemy komputer jakikolwiek i teraz zaczynamy pochylać się, popatrzcie, zamyka się obręcz barkowa, napina się kręgosłup, zaczynamy się garbić, e, mięsień kapturowy z tyłu zaczyna być rozciągnięty i napięty, zaczyna szwankować szyja, tak? Wysuwa się nam często podbródek. I teraz co się dzieje? E, ciało zaczyna wewnętrznie sztywnieć. To objawia się często bólem barków, obręczy barkowej, szyi, głowy, migrenami, które są związane z przesuwaniem się kręgów szyjnych. Inną rzeczą na przykład jest smartofonica pospolita. Słuchajcie, działa dokładnie tak samo. To są bardzo szkodliwe nawyki dla ciała. Szczególnie jeżeli chodzi jeszcze o ten obszar tu klatki piersiowej i środek mostka. W jodze nazywamy to miejsce czakramem serca i on powinien być otwarty. Ta przestrzeń powinna być szeroka, otwarta. To jest miejsce, gdzie czujemy. Jeżeli je zamykamy, to zamykamy własną wrażliwość.
Mhm. I dzieje się jeszcze coś takiego, że jak my pracujemy intensywnie, umysł jest bardzo zaangażowany w przetwarzanie danych pojawiających się na ekranie, trzeba odpowiednio reagować, to jakby odłączamy się od swojego ciała i pozwalamy mu na utrzymywanie danej pozycji niezdrowej dla niego, co kończy się właśnie zesztywnieniem.
W sposób nieświadomy.
Więc krótkie ćwiczenia w trakcie pracy lub akurat w przerwie mogą pomóc nam odwracać ten proces.
Szkodliwy proces. I chcemy Wam je teraz zaprezentować. Naprawdę, joga jest prosta, łatwa i przynosi zdrowie. Możemy w bardzo prosty sposób sobie pomóc.
Popatrzcie, zapraszamy Was razem do wspólnego ćwiczenia. Jeżeli tylko macie ochotę. Jeżeli nie, to popatrzcie, może Was to zainteresuje.
I zainspiruje.
I pierwszy ruch. Ręce splecione i teraz pociągnij mocno w górę. Popatrzcie, od kolca biodrowego, tak, poprzez żebra, bark, łokieć, nadgarstek, wszystko się wyciąga do góry.
Co dzieje się interesującego, to gdy ciało się skraca, to przepływy energii maleją albo wręcz stopują się w ciele. Jeżeli my zaczynamy wydłużać ciało, wydłużać mięśnie, to wtedy te przepływy energii się uaktywniają. Dlatego zaczynamy czuć się o wiele lepiej.
W niektórych tradycjach właśnie stawy nazywane są bramami duchowych energii i e, sztywnienie ciała po, powoduje zacisk, tak jak Ewa powiedziała, a teraz kiedy ruch zaczynamy uaktywniać, staw się otwiera i zaczyna to wszystko pięknie płynąć. Popatrzcie, co dalej. Teraz odciągamy ręce do tyłu. Spróbuj zachować pion. Łopatki idą w dół, barki idą do góry, łokieć, nadgarstek i teraz ręce do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Czyli staramy się nie wypychać przednich dolnych żeber do przodu, tylko wręcz odwrotnie pociągnąć je w stronę pleców, na ile to będzie możliwe, a jednocześnie przeciągnąć ręce do tyłu.
Łopatki idą w dół i dół łopatek wchodzi do środka. Wyciągamy klatkę piersiową do góry i do przodu.
Mamy dostęp wtedy do odcinka piersiowego.
Tak? I teraz popatrzcie, co dalej. Ręka jedna idzie w dół, teraz łokieć przejmuje pracę do góry, którą przed chwilą żeśmy uaktywnili, a druga ręka zaczyna ciągnąć łokieć i w dół, w dół i do boku.
W stronę głowy, do boku.
Tak, i teraz słuchajcie, cały staw się teraz pięknie otwiera.
I też triceps napięty zaczyna luzować, prawda?
Tutaj mięśnie aż do łokcia wszystko puszcza. Tak, jednocześnie, jeżeli zachowujesz ruch ciągnięcia łokcia do góry, to rozciąga się cały bok pięknie. Te mięśnie międzyżebrowe. Tak, tutaj ten mięsień sutkowy, tak, obojczykowo-sutkowy, wszystko pracuje i zmieniamy. I teraz druga ręka. Tak, tu ciągnij mocno łokieć do góry tutaj, a druga ręka ciągnie w bok. Próbujcie tą ręką, która jest zgięta, teraz sięgnąć jak najniżej tam z tyłu.
Tak? I staramy się nie przechylać do boku, tylko kontrować tym drugim bokiem, też ciągnąć do góry, aby utrzymać równowagę w kręgosłupie piersiowym.
I teraz jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Słuchajcie, jak ćwiczymy, oddychaj głęboko.
Właśnie.
Pamiętajcie, oddech, oddech jest ważniejszy niż sama pozycja.
Oddech ponad wszystko.
Dlatego, że pozycja jest łukiem, a oddech jest strzałą.
Mm.
To oddech uwalnia całe napięcia z naszego ciała. To on puszcza. Więc oddychajcie głęboko. Spróbujcie nie oddychać szybko, gwałtownie, tylko długi, długi, długi oddech.
Tak, i teraz proponuję kontynuację, jak mamy wyciągnięte ręce w górę z wywiniętymi dłońmi. Jesteśmy w pionie. Opieramy stabilnie stopy, tak że pięty są pod kolanami i zaczynamy skręt. Skręt w prawo, obracamy całą klatkę piersiową względem miednicy. Tak, ten ruch też dotrze do bioder.
No właśnie, przede wszystkim, bo oczywiście najmocniej skręci się górna część tułowia, ale przede wszystkim próbujcie docierać do stawów biodrowych, do dołu miednicy.
Tak, i wracamy. Wydech, wdech i wydech. Mamy skręt na drugą stronę. Porusz boki klatki piersiowej, poprzeciągaj się, oddychaj swobodnie. Jeżeli oddech Ci się skraca i na, napina, zaciska, to poluzuj trochę pozycję.
Ciągnij ręce do góry, wydłużaj kręgosłup. Dłonie, które mocno ciągną do góry, zabierają cały kręgosłup. I to właśnie o to chodzi. Słuchajcie, na czym polega to, że nasz kręgosłup zaczyna szwankować?
I na wydechu wracamy.
Grawitacja działa tak, że nas skraca. Pomiędzy kręgami są dyski. To są uwodnione takie e, e, żelowate twory, e, które mają stanowić amortyzację dla kręgosłupa. I teraz jak grawitacja nam to ściska, to po prostu zaczyna to się odwadniać, zaczynają siadać kręgi. Natomiast jeżeli zaczynamy działać przeciwstawnie, tak, zaczynamy rozciągać wszystko, to to wraca do równowagi.
Hmm. Tak, zaproponuję kolejne.
Tak?
Tak, ręka do przodu i pociągniemy ją do boku, zakładamy dźwignię powyżej łokcia i teraz przyciągamy do tułowia, ale tułowiem się nie poddajemy, tylko właśnie tułowiem skręcamy się w stronę rozciąganego ramienia.
I popatrzcie, dłoń może też pójść tutaj. Oprzeć się na barku, też jest dobry pomysł. I naciągamy tak, żeby cały staw barkowy się rozluźnił. Uważajcie tylko, żeby nie dociskać sobie szyi.
Rozwinięciem tej pozycji będzie tak zwana pozycja orła. Tak, i teraz proszę popatrzcie, my tutaj krzyżujemy powyżej łokci, tą dolną dajesz do pionu, górną też, chwytasz za nadgarstek czy dłoń i tutaj znakomicie bark luzuje pozbierane napięcia.
I teraz możemy pójść jeszcze kawałek dalej. Oprzyj łokcie na klatce piersiowej, tylko ciągnij mostek do góry i pociągnij teraz ręce w dół. To bardzo mocno rozciąga. Głęboki, spokojny oddech. Pamiętajcie, oddech, oddech, oddech. To jest kluczowe.
Mhm.
O i zmiana.
I wracamy, tak? I teraz druga ręka. Do przodu, idziemy do boku i już oporujemy, bo tułowiem skręcamy się w stronę ręki, dźwignia powyżej łokcia. I teraz miękko sobie przyciągaj napięcia mięśniowe, rozluźniaj. Dodawaj trochę siły i luzuj, dodawaj trochę siły i puszczaj. Nasze ciało to jest biokomputer, on pamięta. Wszystkie emocje pamięta, myśli pamięta.
Popatrzcie, i tu, tu łokciem, tak? Zabieramy łokieć.
Dłoń na plecy, możemy pójść troszkę głębiej.
Pociągnij jak najmocniej. Tak? I próbujemy, popatrzcie, chwytać ucho z drugiej strony. A ty, ty.
<laughs> Trzeba mieć długie ręce. Tak? I teraz właśnie możemy spróbować tej pozycji orła. I rozluźniamy ramiona.
I pociągnij łokcie w dół.
Dużo się nie da. Tutaj nawet niewielki ruch już spowoduje i bardzo intensywną pracę.
Jeszcze raz zmienimy ręce na drugą stronę. Popatrzcie. I teraz grzebień koguta. Ręce idą do góry. Oprzyj na głowie najwyżej jak tylko możesz i pociągnij łokciami do góry. I też cała obręcz barkowa, o, mięśnie kapturowe, tutaj okolice łopatek, tu wszystko się będzie pięknie rozciągało.
Tak, i wracamy.
Dobra, i druga strona.
Gdy nie możemy zahaczyć dłoni, to możemy trzymać pasek czy skarpetkę, coś w dłoniach, co pomoże nam je utrzymać jak najbliżej siebie.
Okay.
Tak. I tak na szybko, jak potrzebujemy właśnie też otwarcia w klatce piersiowej, bardzo prosta rzecz. Siadamy na brzegu krzesełka, w odległość kolana, szerokość bioder, tak żebyśmy mogli oprzeć łokcie. I łokcie ciągną daleko do przodu. Jeżeli masz jeszcze tam przestrzeń, to krzesełko odpychasz. I teraz opadasz klatką piersiową.
Ale zwróćcie uwagę na proste plecy, czyli napieramy miednicą. Tak, tu cały kręgosłup się wyciąga, wydłuża.
Tak. Jak już nazbieraliśmy tendencji do garbienia się, tak w zasadzie tej, że kręgosłup nam przesuwa się do tyłu, to tutaj będziemy mieli bardzo dobre antidotum.
I jeszcze jeden skręt.
Tak?
Słuchajcie, skręty są jednymi z najbardziej leczących pozycji kręgosłup, tak? A to jest nasza główna magistrala energetyczno-informacyjna. Popatrzcie, opieramy sobie dłoń o krzesło, stopy na szerokość bioder, oparte wyraźnie stopy, druga ręka na oparcie krzesła i teraz zaczynamy skręt.
Kolana szeroko, tak?
Oprzyj całą siłę właśnie o miednicę. Rusz stawy biodrowe, idź jak najgłębiej.
Tak, mostek w górę, prostujemy się, wdech i wydech, dodajemy ruch odciągania ramienia za siebie. Staraj się nie skręcać miednicy, niech ona zostanie w początkowym ustawieniu, natomiast wchodź w rotację barków. Dobrze jest właśnie przez kilka, kilkanaście oddechów w pozycji zostać, żeby skontaktować się z głębszymi napięciami ciała.
I zmiana.
Tak, że jak jesteśmy nieco dłużej, to sięgamy yy, właśnie tych głębszych napięć. I najpierw wyprost, mostek w górę, wydech, bark za siebie, łopatki wchodzą do środka, pleców i przeciągamy się.
Tu, w tych pozycjach skrętnych, kręgosłup potrafi się sam ponastawiać. Także serdecznie Wam polecamy. Powolutku będziemy kończyli tą naszą prezentację. Bardzo Wam dziękujemy za uwagę.
Nawet tak kilka prostych ćwiczeń bardzo może pomóc, prawda?
Miło było, dokładnie, miło było nam się z Wami spotkać. Zapraszamy do ćwiczenia gdziekolwiek jesteście, do szkół jogi. Naprawdę to pomaga. Joga jest naprawdę najbardziej w tej chwili tanią terapią na rynku, jakakolwiek jest.
Tak, zgadza się.
Pomożecie sobie sami.
Mhm, mhm. W bardzo dużym stopniu. Wiadomo, że nie wszystko tak maksymalnie w stu procentach, bo czasami trzeba zasięgnąć porady lekarskiej, prawda? Ale te wszystkie dolegliwości wynikające z motoryki naszego ciała, z układu szkieletowo-mięśniowego, tu możemy naprawdę zadziałać bardzo, bardzo, bardzo głęboko i wspomóc bycie w ciele, co jest naprawdę olbrzymim kapitałem życiowym.
Dziękujemy Wam za uwagę. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.